Niedzielne obchody osiemset dwudziestej rocznicy bitwy pod Zawichostem stanowiły prawdziwą i niezwykle ważną lekcję historii.
Obchodzimy osiemset dwudziestą rocznicę bitwy pod Zawichostem. dziewiętnastego czerwca tysiąc dwieście piątego roku miała tutaj miejsce niezwykła lekcja historii, którą do dzisiaj możemy wspominać i właśnie dzisiaj tak naprawdę wyciągamy ją na światło dzienne dzięki archeologom, którzy badali okolice i ziemię zawichojskie. Możemy dzisiaj przepiękną inscenizacją przywitać Państwa na Placu Kościelnym. Jest to zdecydowanie moment dla refleksji, do tego, by pamiętać o czasach, które niegdyś miały miejsce, o ludziach, którzy walczyli za nasze ziemię. Dzięki nim możemy dzisiaj tutaj stanąć i przypomnieć ich heroiczną i bardzo ważną walkę dla dziejów całej Polski.
Obchody rocznicowe w Zawichoście rozpoczęła uroczysta msza święta w miejscowym kościele, po której na placu kościelnym odbywały się wyjątkowe historyczne inscenizacje bitwy pod Zawichostem i pokazy kawaleryjskie w wykonaniu Bractwa Rycerskiego Szydłów, Chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej i niedawno utworzonego Zawichojskiego Hufca Rycerskiego, który był współorganizatorem pierwszych tego typu obchodów w Zawichoście.
My dziś przede wszystkim jako Zawichojski Hufiec Rycerski i Dom Kultury w Zawichoście organizujemy tę imprezę. Po raz pierwszy w Zawichoście jest wreszcie taka duża inscenizacja historyczna. Będziemy odtwarzać bitwę pod Zawichostem z tysiąc dwieście drugiego roku. Jestem pewien, że to nie jest ostatnia impreza historyczna w Zawichoście. Obecne władze Zawichostu i pani dyrektor Domu Kultury są bardzo chętne do tego, żeby robić tego typu inicjatywy, no bo nie oszukujmy się, to co, to, co dzieje się dookoła w różnych instytucjach kultury, to jest pewnego rodzaju sztampa, a duże imprezy historyczne to jest coś, co jak widać przyciąga bardzo, bardzo wielu turystów, osoby zainteresowane historią, młodsze, starsze. I to zainteresowanie historią jest teraz coraz bardziej modne, więc jesteśmy przekonani, że to jest dobra, dobra część, dobry kierunek rozwoju turystyki ziemi sandomierskiej.
Do inscenizacji chętnie włączyła się chorągiew Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej.
Niewątpliwie nasz udział Chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej jest tutaj bardzo ważny i symboliczny, bo przecież osiemset lat temu, w tysiąc dwieście piątym roku, to książę sandomierski Leszek Biały dowodził wojskami wspólnie ze swoim bratem Konradem Mazowieckim, które tutaj osiągnęły to znakomite zwycięstwo w tej bitwie pod Zawichostem. No jest to bitwa ważna również dlatego, że Wiadomo, że bitwa to jest bitwa, no to jest śmierć, to są rany, to, to jest, są nieszczęścia, ale to, ta bitwa była, można tak powiedzieć, bitwą sprawiedliwą.
To ważne, aby pamiętać o historii i jej bohaterach, przyznała posłanka Prawa i Sprawiedliwości Agata Wojtyszek, która brała udział w niedzielnych uroczystościach.
Tutaj też odbywały się bitwy, które tak naprawdę dzisiaj są odkrywane przez historyków i ich wartość dla przyszłości Rzeczypospolitej. Dlatego ważne jest, aby, abyśmy o, tych, o tej naszej historii pamiętali, a szczególnie mieszkańcy Zawichostu czy okolic powinni wiedzieć, jak ważne bitwy odbywały się właśnie w tym miejscu. Dziś w pięknym Zawichoście, który jest niewielkim miasteczkiem, ale kiedyś to była potęga.
Wicemarszałek Grzegorz Socha przyznał, że Zawichost ma bardzo bogatą historię, o której trzeba przypominać.
Coś, co mnie najbardziej cieszy, to to, że jest tutaj bardzo dużo młodzieży i dzieci, więc jest to żywa lekcja historii. Mamy e, piękny pokaz e, rycerstwa polskiego, a myślę, że to jest niezwykle ważna data. osiemset dwadzieścia lat temu e, Leszek Biały, nazwijmy to po imieniu i potocznie, pogonił Rusinów z Polski, gdzie naprawdę Małopolska i nie tylko były zagrożone, że Rusini tę ziemię zdobędą. Bardzo się cieszę, że ta rocznica jest tutaj pamiętana, bo nawet myślę, że mało osób wie, że tak naprawdę Zawichost jest jednym z najstarszych miast i grodów w Polsce. Podobno jest nawet spór w doktrynie, co jest starsze. Mam nadzieję, że Sandomierz się nie obrazi, Zawichost czy Sandomierz. Ale generalnie ziemia sandomierska ma wiele pięknych historii, a jedną z tych najpiękniejszych historii i pamiętanych do dzisiaj jest bitwa pod Zawichostem.
Wydarzenie było okazją nie tylko do wzięcia udziału w wyjątkowej lekcji historii, ale również do posłuchania muzyki dawnej i pokosztowania potraw historycznych z kaszą jęczmienną w roli głównej. Obchodom towarzyszył turniej łuczniczy i turniej bojowy miecza i tarczy. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.